CNN, CNN, Capone and Noriega, you know what I'm saying?
The Invincible, Untouchable, CNN. So all them niggas keep asking when CNN gonna do a joint with Premier. Huh. We did it, huh? We here now. So y'all niggas can stop asking.
The Invincible, Untouchable, CNN.
Just go cop the fucking album. The Reunion. And right now, CNN Premier, nigga.
Untouchable,
Do it like this, nigga. Yeah, yo, Melvin Flint drop. My whole colossal stop. I can't believe I fucked up and made a half-ass album. My excuse is, my pops just died, and I ain't wanna make music. My pops just died, my fans stuck with me. My shit still went gold. I got a habit just to drive, getting ahead and I roll. CNN, we like the Grand Royal. I write rhymes with the coke oil. Yo, Apollo Heat. See me, sell leak right with Rollo Creek. Got out the club, seen the police, the Yellow deep. I'm like Frank Mathis. See me blow my dough, and any bitch giving head, if she blow, I know. Oh no, we had to go see Primo. Change it up, the reunion, a brand new cut, up in D&D, staying with some rats and some sluts from the project.
Witajcie na YouTubie, DymarTube. 11 weeks out. Ostatni filmik był 2 tygodnie temu. Przepraszam, ale powiem wam, że ten prep trochę wymyka się spod kontroli, bo roboty jest dużo, cardio jest dużo, treningu jest dużo i niekoniecznie zawsze jest czas, żeby ten filmik nagrać, złożyć i generalnie wszystko ogarnąć dookoła całe życie, nie? Także tak jak plan był ambitny, żeby w każdym tygodniu był jeden film, tak postaram się to zrobić, natomiast teraz no była przerwa. Ale dobra, co się zmieniło? 11 weeks out, jem trochę mniej, jestem trochę mniejszy. Zobaczycie zaraz check form, jak teraz wyglądam. I dzisiaj chciałbym wam tylko pokazać, jak jem i jak trenuję. A jak trenuję, będzie coś innego, coś fajnego, bo dzisiaj trening zrobię u pana Roberta Burneiki. Powiem wam, jest tam bardzo fajnie. Także nie bądźcie źli, oglądajcie trochę merytoryki, trochę fanu, trochę jedzonka. To, co kulturyści lubią najbardziej. Zapraszam do oglądania.
Just go cop the fucking album. The Reunion. And right now, CNN Premier, nigga. Do it like this, nigga. Yeah, yo, Melvin Flint drop. My whole colossal stop. I can't believe I fucked up and made a half-ass album. My excuse is, my pops just died, and I ain't wanna make music. My pops just died, my fans stuck with me. My shit still went gold. I got a habit just to drive, getting ahead and I roll. CNN, we like the
Trening u Roberta Burneiki. No więc tak, świetne maszyny, świetne hamery. Jak ktoś szuka miejsca, gdzie można pobawić się w prawdziwą kulturystykę, Burneika Sports Gym jak najbardziej polecam.
Ja tu teraz jeżdżę raz w tygodniu, ponieważ plecy to była moja partia priorytetowa, którą no muszę dobrze zrobić, muszę ją rozbudować, tylko tym przegrywałem tą kartę, także raz w tygodniu nikomu nie zaszkodzi się przejechać trochę dalej, żeby zrobić te plecy porządnie. Wstępną aktywację rozpoczynam zawsze od jakiegoś ruchu ściągającego, żeby zaaktywować ten dół najszerszego, ale ogólnie całe plecy, cały najszerszy, żeby ta łopatka nam już fajnie pochodziła. Nie ukrywam, to już była seria numer 3, gdzie trochę chyba z tym ciężarem przeszarżowałem. Natomiast generalnie no tutaj staram się po prostu, żeby każdy ten ruch wychodził z łopatki, nie? I to będzie bardzo ważne, ponieważ mamy tendencję do tego, żeby używać jednak tych bicepsów w treningu pleców, a tu jednak widzicie, że staram się to pchać bardzo mocno przed sobą. Ale dobra, już taki trening właściwy, przechodzę do wiosłowania na hammerze i jak widzicie tutaj staram się przede wszystkim delikatnie dokręcić, zrotować delikatnie na stronę wiosłującą, dzięki czemu już mam stale napięty ten mięsień najszerszy grzbietu, szczególnie ten dół najszerszego. I teraz tak, co jest ważne w tym ćwiczeniu? Przede wszystkim to, żeby wyobrazić sobie, że my ten ciężar przyciągamy, a nie ciągniemy. To raz. Druga sprawa. Ciężar wysuwamy i wiosłujemy nie dłonią, a łokciem. Czyli łokieć chcemy przybliżyć do tułowia względem naszego ciała, no nie? Chcemy tak naprawdę zgnieść ten najszerszy, ale mówię, nie dłonią, a łokciem. Dlatego ja nawet podtrzymuję to delikatnie palcami, żeby jak najbardziej starać się wyizolować, chociaż to oczywiście to jest niemożliwe, no bo biceps to jest no, mięsień synergistyczny w treningu pleców, ale jednak, żeby używać tylko i wyłącznie mięśnia tego najszerszego i pracować tylko w nim, w pełnym spięciu, w pełnym rozciągnięciu, do pełnego spięcia. I tu tak naprawdę jak zrównacie już staw ramienny, czyli tam, gdzie macie załóżmy ten łokieć z tułowiem, to praktycznie już będzie pełna praca najszerszego i niekoniecznie musicie się tam dalej rotować w tył, no nie? Kolejna sprawa, to oprócz tego, że się zrotujecie, ciągniecie łokciem i tak dalej, to jeszcze obniżanie barku, nie? Starajcie się cały czas, żeby ten bark był w dole, nie? Im będzie szedł bardziej do góry, tym prawdopodobnie większa szansa, że użyjecie mięśnia czworobocznego, większa szansa, że użyjecie też no, tego trapa oczywiście i bicepsa. No i dobra, jedziemy dalej. Ściąganie na najszerszy, ale teraz jednorącz. Czemu jednorącz? Czemu taka wersja? Bo jak widzicie, to jest fajny hammer, żeby robić oburącz, a mianowicie dlatego, że ja jestem pokrzywiony, tak. Zmagałem się kiedyś z wielkim problemem z łopatką. Chodziło mi tutaj oczywiście o skoliozę. No i teraz przez długi czas, ja trenowałem 2-3 lata z tą skoliozą, to te plecy jak ustawiam się w pozie tyłem, mi się wydaje, że jestem prosty, a ni wuja nie jestem prosty. Zawsze moja kochana Kinia krzyczała mi zza sceny prawy wyżej albo coś, nie? No to właśnie przez to, bo miałem mega skoliozę, tak się rozbudowałem i No i generalnie teraz muszę z tym walczyć, także takie wszystkie ćwiczenia jednorącz, jak widzicie, to już drugie w tym planie, gdzie je wykonuję, ponieważ ja po prostu tych ruchów potrzebuję, żeby ten dysbalans jak najbardziej się zniwelował. Tutaj jeszcze w takim chwycie neutralnym, dlatego że przede wszystkim A, jest on prawdopodobnie najsilniejszy, więc będę mógł zrobić jak największym ciężarem. Po drugie, B, jestem w stanie ciągnąć tym łokciem bardzo blisko tułowia, no nie? Bynajmniej w kierunku tułowia, bo tu chodzi przede wszystkim o wektor siły. No i tutaj też wyciągam to cały ruch z łokcia i jak zauważycie, nie pcham tego do siebie, tylko delikatnie przed sobą, no nie? Tutaj też, o, bardzo ważna uwaga, zwróćcie też uwagę na oddychanie, nie? Żeby przy ruchu tym negatywnym robić pełen wydech z płuc, z tych odcinka międzyżebrowego. Dzięki temu po prostu jesteście w stanie bardziej te mięśnie najszersze rozciągnąć, co przełoży się w pewnym momencie na lepszą pracę tego mięśnia, a tego przecież chcemy, nie? No i dobra, hammer, dzień, na który specjalnie tutaj przyjeżdżam tak naprawdę. T-bar, ale T-bar w takim ustawieniu w chwycie neutralnym, gdzie mogę idealnie ten łokieć włożyć pod ciało, skupić się i na czworobocznym, i na najszerszym, ze względu na to, co akurat potrzebuję. I powiem wam, tutaj tego klamotu można dorzucić, tak wyizolować, że naprawdę czuję się tylko i wyłącznie te plecy, które się zgniatają, nie? Ja tutaj operowałem tam ciężarem 80, nawet do 100 kg talerzami, naprawdę to wystarczy, a plecy są tak przeorane, że głowa mała. Także kolejny ćwiczenie na najszerszy, tego potrzebuję, fajnie się można zaprzeć. No dobra, końcówka ego lifting, trochę musi być oczywiście, nie? Ciężar musi być utrzymany. Na to nie patrzcie, te pierwsze 5-6 ruchów było ładniejszych. Ale tutaj już naprawdę weszła gruba objętość, nie? Jak ktoś pyta mnie, ile robię serii głównych na plecy, powiem, że robię wszystkie, po prostu, nie? Ale jak widzicie, te plecy rosną. No i ostatnie ćwiczenie naprawdę na plecy, tutaj już na tą grubość tego pleca, mianowicie na czworoboczny. Jak widzicie, prowadzę łokieć bardzo szeroko i tutaj hammer, tak zwane focze wiosło, dzięki temu praktycznie w ogóle nie angażuję odcinka lędźwiowego kręgosłupa, bo tego nie chcę. Boże, jaką ja mam dupę wielką. I mogę skupić się tylko i wyłącznie na tej strefie między łopatkami, tym mięśniu czworobocznym. Tu jest ważne to, żeby przed każdym ruchem jednak zrobić tą retrakcję, depresję łopatki i dopiero zacząć ruch pozytywny ściągania do klaty, no nie? I ostatnie, sorry, brzydko mi się nagrało, ale tył barku. Zaniedbywana partia u mnie jest dość mocno rozwinięta. Dlaczego? Bo dobrze to robię. A czemu dobrze to robię? Ponieważ pracuję tylko tyłem najszerszego, a nie mięśniem czworobocznym. Dlatego jestem tak pochylony, wysunięty do przodu, dlatego nie angażuję tych łopatek, bo ja nie chcę angażować czworobocznego, ja chcę angażować tylko i wyłącznie tył barku, więc pcham do momentu, kiedy ta łopatka jest praktycznie stabilna, ona się nie rusza. No dobra, także to koniec treningu, zobaczcie, jak wyglądam. Dziękuję za wysłuchanie.
The invincible, go cop the fucking album. Untouchable, CNN. The reunion. And right now, CNN Premier, nigga. Untouchable, do it like this, nigga. Yeah, yo, Melvin Flynt drop. My whole colossal stop. I can't believe I fucked up and made a half-ass album. My excuse is, my pops just died, and I ain't wanna make music. My pops just died, my fans stuck with me. My shit still went gold. I got a habit just to drive, getting ahead and I roll. CNN, we like the Grand Royal. I write rhymes with the coke oil. Yo, Apollo Heat. See me, sell leak right with Rollo Creek. Got out the club, seen the police, Diallo deep. I'm like Frank Mathis. See me blow my dough. And any bitch giving head, if she blow, I know. Oh no, we had to go see Primo. Change it up, the reunion, a brand new cut. Up in D&D, staying with some rats and some sluts. From the projects, you know we need our welfare cut. CNN, Network, Channel 10. Yo, it's all reality.
I'm in it to win it.
Sit back, picture that, yo, respect it.
The legacy will never end.
CNN, Network, Channel
No dobrze, także tak to wyglądało. Tak trenowałem, tak jem. Jak widzicie, jak na masie tych węgli było prawie 1000 i prawie 7000 kalorii, tak teraz jest już troszkę poniżej 4. Dla niektórych dużo, ja trochę cierpię, twarz trochę zaciąga, <laughs> ale tak musi być. To jest prep, 11 weeks out. I teraz tak naprawdę dopiero zaraz zaczną się prawdziwe przygotowania, bo dopiero teraz zacznę się wkręcać, zacznie się dziać. Obserwujcie, za tydzień postaram się nagrać kolejny film. Trochę może bardziej merytoryczny. A teraz dziękuję za oglądanie. O, tak o. Do zobaczenia. Dzięki bardzo.
The Invincible, Untouchable, CNN. So all them niggas keep asking when CNN gonna do a joint with Premier. Huh. We did it, huh? We here now. So y'all need to stop asking.